Jakby to było, gdybyś zaczęła czuć się zajebiście jeszcze w tym roku? Jakby to było, gdybyś w końcu przestała odkładać siebie na później i pozwoliła sobie wejść w życie, które czujesz całą sobą? Pytam, bo zamiast jednej grupy otwieram dwie grupy mastermind, poranną i popołudniową, dla tych z Was, które są gotowe postawić na siebie i przejść prawdziwą transformację. Bogini, to nie jest przestrzeń na może kiedyś, może kiedyś będę miała czas, ochotę, pieniądze i przestrzeń, wszystko będzie działało na moją korzyść. To jest przestrzeń dla kobiet, które chcą działać teraz, które wiedzą, że ich życie jest ważne, które czują, że chcą przejść upgrade swojego życia, chcą wrócić do swojej mocy, do swojej lekkości, chcą czuć się zajebiście w swoim ciele i w życiu, które potrzebują klarowności, wsparcia i swojego lustra. Dla kobiet, które pragną przestać ogarniać życie i chcą zacząć żyć naprawdę w pełni. Mastermind to nie jest byle jaki kurs, to jest proces, to jest przebudzenie, to Twoja prawdziwa kalibracja i transformacja. Tutaj odzyskasz energię, której dawno nie czułaś. Nauczysz się działać ze swojego przepływu, bez presji. Wyregulujesz swój układ nerwowy i swoje emocje. Pobudzisz kobiecą moc i swoją kreatywność, lekkość w życiu. Tutaj masz szansę wrócić do siebie, do swojej prawdziwej siebie, do prawdy, która nie zniknęła, tylko została przykryta filtrami i powinnościami, które nosiłaś całe życie. Tu jest klucz. Największa transformacja dzieje się wtedy, kiedy wchodzisz w nią, zanim będziesz gotowa. Z odwagą, z ciekawością, z lekkością w środku. Zawołaniem intuicji. Jeśli czujesz w brzuchu mrowienie, taką lekką ekscytację albo kurde, to jest o mnie, czuję to, chcę wejść w tą przestrzeń, napisz do mnie, napisz, zapytaj o szczegóły programu. Zostały 3 miejsca dla kobiet, które naprawdę chcą zacząć czuć się zajebiście na co dzień. Nie kiedyś, nie za rok, nie po świętach, nie po nowym roku, ale teraz. Napisz do mnie albo skomentuj gotowa, a porozmawiamy o szczegółach.